Film powstał dzięki wsparciu naszych patronów. Dołącz do nas na patronite.pl.
Jadę do Warszawy, do Radia 357, żeby z Jarkiem poprowadzić stamtąd audycję. Przed wyruszeniem w drogę należy wypić herbatkę. A zanim dokończę herbatkę, to jeszcze wam powiem, że podobno coś wygraliśmy. Jakieś statuetki na nas czekają, więc oprócz przyjemności poprowadzenia audycji bezpośrednio z siedziby Radia 357, jeszcze przyjdzie nam z Jarkiem odebrać i wręczyć sobie nawzajem statuetki. Cieszę się. Może by tak w piłkarzyki se?
Jesteśmy pod najlepszym radiowym adresem na świecie, czyli w Radiu 357, w miejscu, gdzie jest dużo biurek, ale nikogo dzisiaj nie ma, bo jest sobota. I odebraliśmy właśnie nagrody, które otworzymy na antenie. Best Stream Awards. Nie otwierałem, Robert, bez ciebie.
Nie wierzę ci.
Otworzyłem tylko, żeby zobaczyć, dlaczego są trzy.
Okej, no.
Numero uno. Gratulujemy zwycięstwa. Wiemy, ile energii wymaga praca twórcza. Twój wkład doceni również twoi słuchacze i słuchaczki. To dzięki ich zaangażowaniu możemy z dumą przekazać ci nagrodę.
O kurde, jakie to jest ładne. Poczekaj, to ja tu podaj.
A myślałeś, że co, że z kartofla nam wyrzeźbią?
Tak. Tutaj, o proszę, tu na przykład jest studio.
To jest studio B, w którym chyba ktoś właśnie nagrywa, bo się świeci na czerwono.
Tak, a na dodatek w tym studio Jarek coś kiedyś nagrywał. Co tutaj nagrywałeś?
Nagrywałem sygnały do audycji Kieruj się na południe.
I co powiedziałeś?
Mówiłem, kieruj się na południe i dodawałem nazwiska prowadzących. Tu, jak wszyscy wiedzą, jest magiel,
Tak. W którym się co robi?
w którym się magluje informacje. Tu jest newsroom. To jest miejsce, przed którym wszyscy sobie robią zdjęcie. Ja właśnie usiłuję zapalić tutaj światło, ale nie potrafię. Tutaj się dzieje prawdziwa magia.
357, a to miała być nasza główny motyw przewodni audycji.
Tam siedzi Szymon.
Dla Państwa, którzy dołączyli do nas w drugiej godzinie, powiem jedynie, że taka droga naprawdę istnieje w Polsce.
Cześć, Szymon. Cześć. Możesz pomachać naszym widzom.
Macham.
Można sobie ją odnaleźć na mapie.
Marta Kula prowadzi program, który jest przed nami, przynajmniej w czasie wakacji.
Podczas podróży tą drogą, jako naprawdę młody chłopiec miałem okazję odkrywać muzykę, czy to podczas wspólnego słuchania muzyki w radio, kaset, płyt, to były lata 90.
I to jest to słynne studio.
Ale pamiętam też, że pewnego zimowego dnia jechałem ze swoim tatą samochodem i słuchałem sam muzyki na słuchawkach. Tutaj puszczę oko do swoich najbliższych, do swojej rodziny. Ich pozdrawiam. Przepraszam, że takie momenty mam również do dziś, że lubię wyłączyć się na słuchawkach, ale gdyby nie to, to nie byłoby mnie tu.
Proszę, patrzcie. I są słynne jagodzianki z Radia 357.
O rany, to są te, ale to nie są te z zeszłego tygodnia, nie?
Wracając do tej podróży z dzieciństwa.
Tak, to są dokładnie.
Pamiętam do dziś, że była wśród tego, co słuchałem, piosenka z płyty zespołu The Hollies.
Szymon, opowiedz, skąd są te jagodzianki?
Piosenka Just Like a Woman.
Jagodzianki są od słuchacza, który właśnie prowadzi audycję, bo wygrał licytację.
Dopiero po latach, wracając do niej, odkryłem, że autorem tekstu
Dobrze.
To my sobie idziemy.
Pewnie.
Tak jest.
Fajnie było poznać. Do zobaczenia, cześć.
Do zobaczenia.
Tutaj 357, czyli symbol, tak, tej stacji.
A ktoś wie, czemu to radio nazywa się 357?
I to
Bo...
dlatego, że wcześniej program Trzeci Polskiego Radia mieścił się na Myśliwieckiej 357.
No.
Nie może tego nie widziałeś, naprawdę.
A, nie wiedziałem. Naprawdę tego nie wiedziałem.
Ty wiedziałeś, że Zembrzycki nie wiedział, skąd się wzięło 357?
Tak? Nie wiedziałem. No, poważnie. Teraz już wiem. Obecnie co się dzieje, Jarku? Leci z puszki nagranie, które zrealizowałeś wcześniej.
To jest studio główne emisyjne studio programu Radia 357, ale w czasie naszego programu, czyli w czasie rzeczy technologicznej. Wszystko jest wyciszone w odpowiedni sposób, zaaranżowane przepięknie. W ogóle plastyka to musisz też docenić, Robert.
Tak, fajne jest to studio.
Ktoś, kto to projektował, naprawdę pomyślał, logo wpasowane w wielki stół.
Ale zmieniło się tu od czasu, jak byliśmy tu poprzednio. Możecie zobaczyć naszego vloga sprzed roku.
Tak.
Wygląda to teraz troszkę inaczej.
To jest mikrofon, do którego mówię ja, tu jest mikrofon, do którego mówi Robert.
Tak. Tam jest za szybą, nie widać, bo się odbija Szymon, który realizuje audycję, ale powiedz mi, bo teraz audycja trwa.
Tak.
Słychać, jak rozmawiasz z profesorem Gzikiem, naszym dzisiejszym gościem, a tymczasem nie rozmawiasz.
Dlatego, że ta rozmowa została zarejestrowana wcześniej w tym tygodniu w środę. Pan profesor jest dość zajętą osobą, no więc nagrałem go w naszym studiu w Katowicach i dźwięk jest odtwarzany w tej chwili, ale wolimy być w studiu w tym czasie, bo nigdy nie wiadomo, co się wydarzy.
Mhm. Tak, dokładnie tak.
Mamy słuchawki, mamy...
Komputery z ciekawochami otwartymi.
Tak, mamy też komputery, na których widać, ile będzie do końca utworu. Tutaj widzimy naszych przyjaciół, którzy przygotowują się do wejścia w studiu, na studiu terenowym. Mamy słuchawki, notabene bardzo dobre DT 770 Pro.
Takich używam na co dzień ja.
I takie to są najlepsze, które można mieć w studiu. Tak, to jest taki koń.
Koń roboczy studyjny.
Wiecie, na czym polega jego koniowatość? Polega na tym, że te części są z weluru.
Mhm.
I to się nie przykleja do głowy, nie uciska, nie przeszkadza, nawet jak ma się okulary tak jak ja.
Tak, jest przyjemne w dotyku bardzo. Szymon był pierwszym realizatorem, który nas realizował w naszej historii.
Tak. Tak, to prawda. Potem poznaliśmy Gęstego,
Tak. Julię Nowaczyńską.
Julię Nowaczyńską, chyba na urlopie, ale w każdym razie jej nie spotkaliśmy. Ale cieszę się, że masę osób spotkałem.
Ja poproszę ciebie, Robercie, o wklejenie do tego vloga jeszcze ujęcia z wczoraj, bo przyjechaliśmy dzień wcześniej niż ty z Kasią i przyjechałem, żeby posłuchać początku listy piosenek Radia 357.
No. No. I udało ci się wejść na antenę.
Zostałem zaproszony do tego i potem usłyszałem Look of Love i to była...
Miałeś ciary.
Miałem ciary i mam nadzieję, że wy również ciary będziecie mieć.
Bo jak szukałem tych pudełeczkach, które są dla was, to i DJ Rafał.
Dostał Robert, dostałem ja i dostaliśmy razem. Nie będzie kłótni o statuetki. Jak ci oblaty smakują?
Bardzo dobre. No właśnie to są te prezenty od Kuba też próbował, ale pyszna sprawa. Bardzo dziękujemy. To co, kierujemy się?
Kierujemy się w stronę pewnie pierwszego miejsca, ale to za czas jakiś.
Na razie.
Na Żoliborzu.
Tak, nie czujemy się w pracy, to prawda.
Pan Marcin leży na leżaku, na kolanach laptop. W laptopie zakładam, że są to korty Rolanda Garrosa. Czy Rolanda Garros, tyle wiem o tenisie mniej więcej.
Mhm.
W czasie audycji wypoczynek, sport, radio i technologia jednocześnie.
Tak, i napisał jeszcze, że na słuchawkach oczywiście rzecz technologiczna.
Pan Max z kolei słucha nas w Hanley w Anglii. Pozdrawiamy serdecznie. Ciekawe, czy w Anglii również takie upały jak w Polsce. Jeżeli Państwo jesteście na wyspach, bardzo poprosimy o informację, po prostu z czystej ciekawości. Na Facebooku można również zobaczyć nasze zdjęcia. Wykonaliśmy kilkanaście fotografii. To jest chyba takie najbardziej pokojowe, bo w innym sobie wyrywamy <laughs> tę statuetkę.
Aczkolwiek oczywiście wszystko w duchu i w myśl żartu.
Trzeci raz jesteśmy tutaj razem. Za pierwszym razem zabłądziliśmy, za drugim razem nie zabłądziliśmy, za trzecim razem wychodzimy ze statuetkami i z nagrodami, co bardzo nas cieszy.
Dostaliśmy statuetki, tak. Są tutaj, widać je, no.
Teraz oczywiście powinna ta statuetka wypaść i się rozbić na stopniach Teatru Komedia.
I to powinna być moja.
Jesteśmy szczęśliwi, że mogliśmy poprowadzić program stąd, bo jednak praca z realizatorem na żywo, miejsce, które jest magiczne, choć nie lubię nadużywać tego słowa, atmosfera, która jest w powietrzu, to jest cudowna.
Zgadzam się. Zgadzam się. To jeszcze powiedz, czemu tak mało ujęć?
Dlatego, że kiedy prowadzimy program, to dość trudno się ze środka ujmuje, ale
Ja zrobiłem jedno ujęcie, jak prowadzimy.
no to bardzo dobrze. Możecie zobaczyć, jak wygląda nasza praca radiowa od środka.
No i możecie też, bo nakręciłem troszeczkę rozmów, jak po prostu gadamy z kolegami redakcyjnymi, no.
Tak to wygląda od kulis. Niczego nie ukrywamy.
Dokładnie.
Wiesz o tym, że pracuję w innym radiu konkurencyjnym, ale Radio 357 to jak drugi dom.
Wiem. No tak. A jak nasza audycja dzisiaj?
Nie wiem, nie słuchałam, bo byłam na fajce z kolegą.
A, no tak.
Generalnie musimy częściej.
Tak, koniecznie musimy częściej tu przyjeżdżać. Będzie więcej vlogów i my może...
Jestem głodny, Zembrzycki.